Polskie rolnictwo to historia, duma i sukcesja wielu pokoleń. A my, Generali Agro, dbamy o bezpieczeństwo finansowe tysięcy rolników. Nasi pracownicy rozumieją, z czym mierzą się polscy rolnicy, słuchają ich i proponują najlepsze rozwiązania ubezpieczeniowe dla ich potrzeb. Nasi rzeczoznawcy to wieloletni praktycy, wielu z nich to rolnicy uprawiający swoją ziemię. Likwidatorzy szkód rolnych dysponują szeroką wiedzą merytoryczną. Korzystają z najnowszych rozwiązań technologicznych, aby jeszcze precyzyjniej wykonywać swoje zadania. Wiemy, że potrzeby rolników są różne i zależne od prowadzonej działalności. Nasza oferta ubezpieczeniowa to profesjonalne narzędzia do zarządzania ryzykiem finansowym przedsiębiorstwa, jakim jest gospodarstwo rolne. Jesteśmy świadomi, że każda pora roku niesie inne zagrożenia i wyzwania. Dbamy o to, by nasza oferta realnie i długoterminowo wspierała rolników w zachowaniu płynności finansowej gospodarstwa. Sukces każdy określa sam. Nasze ubezpieczenia wspierają rolników w osiąganiu celów. Ludzie Generali Agro to eksperci w dziedzinie ubezpieczeń dla rolnictwa. Od wielu lat przygotowują specjalistyczne rozwiązania dla rolników, hodowców, małych i ogromnych przedsiębiorców rolnych. Generali Agro to lider merytoryczny w zakresie ubezpieczeń rolnych w Polsce. Myślimy o rolnikach. Generali Agro. Bezpieczeństwo Twojego gospodarstwa.